Najdziwniejsze kontrolery do gier. Rynek branży gier wideo przyzwyczaił nas graczy do różnych rozwiązań sterowania w grach. Od kierownic, padów w przedziwnych kształtach, po rękawice i gogle. Wszystkie te gadżeto kontrolery mają jedno zadanie – zwiększyć imersję podczas grania. Ale są także kontrolery, które są tak dziwne, że nigdy nie powinny wyjść poza fantazję twórców. I właśnie o takich kilku kontrolerach chcę Wam opowiedzieć. Pierwszy gadżet nie jest nawet kontrolerem, a jedyną jego funkcją jest zwiększenie imersji podczas grania. Kojarzycie może tytuł Kinect Adventures? Jest to zbiór dwunastu minigierek na Kinecta. W jednej z takich minigierek mamy za zadanie pokonać rwącą rzekę na gumowym pontonie. Twórcy gadżetu stwierdzili, że pokonywanie rzeki na podłodze jest mało ekscytujące i by oddać wierniej doznania z gry, postanowili oddać w ręce graczy prawdziwy ponton. No, w takim pontonie na środku pokoju czuć ten zew przygody. A jeśli nie daliście się wciągnąć w wir rozgrywki, to takim pontonem możecie wypłynąć na prawdziwe wody. Kolejny kontroler, o którym chcę Wam opowiedzieć, nie wiedzieć czemu nie zdobył dużej popularności, a ma w sobie ogromny potencjał i może dać mnóstwo satysfakcji użytkownikowi. Mowa tu o kontrolerze S O M i jeśli nie wiesz, do czego może on służyć, to znaczy, że nie jesteś wstrętnym zboczeniem, znaczy się samotnym mężczyzną szukającym bliskości drugiej osoby. W sumie pomysł na ten kontroler nie jest w sumie taki nowy. Bywalcy takich przybytków jak sex shopy na pewno widzieli podobny gadżet. Okej, zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Kontroler jest stworzony z myślą o grach typu Visual Novel Cross Day, gdzie gracz ma za zadanie zabiegać o względy pięknych wirtualnych dziewcząt. Japońscy twórcy tego gadżetu, no bo któż inny mógłby wymyślić takie coś, postanowili ułatwić zbliżenie się gracza do wirtualnych piękności. A jeśli nadal nie wiesz, jak może działać ów kontroler, to wyjaśniam to w kilku prostych słowach. Mężczyzna grający tymże urządzeniem aplikuje pewien swój organ do odpowiedniego wyprofilowanego elementu kontrolera. I jeśli w grze dochodzi do intymnego zbliżenia, to już się domyślacie, co się dzieje dalej w małe zboczuszki. Jak już jesteśmy przy erotycznych zabawkach, yy, to znaczy przy kontrolerach, to mam dla Was kolejny, który w swoim założeniu nie był przeznaczony do robienia sobie dobrze. Trance Vibrator to kontroler do gry muzycznej Rez, która została wydana na P S dwa. Urządzenie podpinało się do konsoli i na przykład wsadzało się do kieszeni, by poczuć wibracje w rytmie muzyki. Podobno gadżet ten był bardzo popularny wśród młodych par. I nie do końca wiem dlaczego. No dobra, wiem, ale nie powiem. Na kolejnym kontrolerze możemy położyć filiżankę kawy czy kubek z herbatą. Tak, tak, dobrze słyszycie. Kolejny kontroler to stół w kształcie retropada do Nintendo. Jego funkcjonalność i użyteczność była wysoce nieefektywna, a jego cena odstraszała nie tylko dziewczyny, które zobaczyły ten gadżet na środku twojego salonu, ale także osobę zarabiającą średnią krajową. Kolejne urządzenie jest tak funkcjonalne jak jego wygląd, czyli ogólnie jest do D i ciężko byłoby grać w jakąkolwiek grę na tym kontrolerze. Zaraz wyjaśnię dlaczego.
Wyobraźcie sobie, że kursorem sterujemy za pomocą czegoś, co przypomina klapek Janusza, do którego wsuwamy swoją stopę. Tak wiem, ciężko to sobie wyobrazić, ale jednak twórcy tego urządzenia mieli na tyle dużą wyobraźnię, że wydali to i liczyli, że się sprzeda. Kontroler ten posiadał jeszcze drugi element przypominający konsolę arcade'ową z przyciskami. Jak dobrze wydedukowaliście, także steruje się tym ustrojstwem za pomocą nogi. Twórcy tego tworu niestety uderzyli w nieodpowiedni target i sprzęt nie znalazł wielu nabywców. A wystarczyło, że reklamowaliby go jako idealny sprzęt dla kalek życiowych, którzy połamali sobie obie górne kończyny. I to chyba już wszystkie najdziwniejsze kontrolery, jakie wygrzebałem z czeluści internetów. Oczywiście mógłbym jeszcze wspomnieć o padzie w kształcie piły łańcuchowej czy samurajskiego miecza lub kontrolerze z pierdylionem guzików i przełączników do przeróżnych symulatorów lub opowiedzieć o kontrolerze w kształcie deski lub klawiaturach o przeróżnych kształtach. A i jeszcze o kontrolerze, za pomocą którego sterujemy myślami, ale materiał ten przerodziłby się w istną Wikipedię.